Hej, ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i wracamy do Zagrajmy w Wiedźmina 2.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz?
Myślą, że to ja zabiłem Foltesta.
Było się nie bawić w żołnierza.
No. Było się nie bawić. Zmień na Aard. Jakichś masakrycznych obrażeń to mu nie zadaje, ale działa. Uciekaj, uciekaj! Kurwa, jak ja bym była szczęśliwa, gdybyś ty do niego podchodził, wiesz? Kurwa, trafił mnie. No. Okej. Kurde, powaliliśmy się nawzajem. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Okej. Nie mam... Kurwa. Wstawaj. Okej. Dobra, nałożył to sobie, akurat mi się odnowi. Dobra. Możesz tym ciepać, wiesz? Ja to nie przeszkadza. Kurwa, założył to sobie. Okej. Backdooring, backdooring.
Dlaczego Wiedźmin zabija królów?
Okej, okej, kurwa.
Byłem Wiedźminem. Dawno temu.
Więc teraz jesteś najemnym zbirem.
Ja pierdolę. Zachciało mi się normalnego poziomu trudności, tak? Okej. Nie mogę mu pozwolić. No i świetnie, spalił mnie. Cieszę się niezmiernie. Jestem zadowolona. Bardzo uważam, że ta walka była niezwykle pouczająca.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz?
Myślą, że to ja zabiłem Foltesta.
Było się nie bawić w żołnierza.
Tak mnie zastanawia. Hej, mogę tu wejść. Innymi słowy... Mogę użyć osełki.
Wczytaj. Po prostu wczytaj.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz?
Osełka. Użyj. Tak.
Myślą, że to ja zabiłem Foltesta.
Było się nie bawić w żołnierza.
No kurwa, co ci jest? Wczytaj to w cholerę, bo po prostu zaraz mi kurwica weźmie. Jak ja widzę, jak ty walczysz, to... Zero reakcji na podstawowe polecenia. Użyj, tak.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz?
Myślą, że to ja zabiłem Foltesta.
Było się nie bawić w żołnierza.
Wstawaj! Okej. Dobra, trafił mnie. Ale to już jestem w stanie mniej więcej przytrzymać. No. To muszę przeczekać.
Dlaczego Wiedźmin zabija królów?
Byłem Wiedźminem. Dawno temu.
Więc teraz jesteś najemnym zbirem.
Kurwa. Trzy ataki i ucieczka. Jebany napierdala tym ardem, jakby go popierdoliło po prostu. Kurwa jebana mać. Ta gra jest dla dorosłych, jakby się ktoś pytał. Od 18 lat. Machasz tym mieczem w powietrzu, jakbyś się od much chciał odgonić. W niego masz tym mieczem dziabać, a nie... Okej. Okej. Dobra, przywołał sobie tarczę niezniszczalności. Kurwa!
Jebana kurwa podpalenie. Chuj w dupę. Denerwuje mnie ta gra.
Dlaczego w ogóle mnie ścigasz?
Kurwa, możesz sobie to Ingi wsadzić w
Myślą, że to ja zabiłem Foltesta.
Było się nie bawić w żołnierza.
dupę. Kurwa, jak nie... A, zły timing. Jak mnie trafił tym ingiem? Jakie to ma pole rażenia, te jego zaklęcia? Ja rozumiem, że on jest lepiej wyszkolony ode mnie w tym momencie, bo pamięć straciłam. Ależ na cholerę by go! Kurde. Jeszcze nie trafiasz! On przed tobą stoi 2 metry. Co z tobą jest nie tak, Gerwant?
Dlaczego Wiedźmin zabija królów?
Byłem wiedźminem. Dawno temu.
Kurwa, jak przestaję klikać, to ty przestajesz atakować, tak?
Więc teraz jesteś najemnym zbirem.
Okej. Teraz ostrożnie. Okej. A chuj ci w dupę! Nigdzie nie idę.
Powinieneś się poddać, gdy miałeś okazję.
Dobrze walczysz, chociaż nie tak jak kiedyś.
Mięśnie pamiętają.
Dziki Gon nie mógł ci tego odebrać.
Okej, dzięki ci, panie.
Wystarczy Wiedźmin i kilka elfów, żeby zabić króla?
Nie masz pojęcia, ile osób było gotowych nam pomóc.
Naiwniak, zdradzą cię.
Czas Iorwetha się kończy. Inni zostaną osądzeni i skazani za rozpętanie chaosu.
Więc dlaczego?
Byłeś jednym z nas, Geralt. Uratowałeś mnie. Teraz jesteśmy kwita. Twoja wiedźma zna się na czarach. Jak myślisz, da radę teleportować mnie do Aedirn? Jak będzie grzeczna, nie zrobię jej krzywdy.
Znajdę cię.
W takim razie do zobaczenia w Aedirn.
Okej.
Gdzie Roche?
Zabiliśmy kilku, ale reszta uciekła. Gdzie jest Leto? Martwy?
Ruszył do Flotsam.
Skąd wiesz?
Chcę dopaść Triss. Muszę iść.
Zabij go, zanim skontaktuje się z resztą.
Nie trzeba było ufać Dh'oine. Chodźmy.
Nie, Geralt. My nie możemy tam iść.
Oczywiście. Zapomniałem, jacy z was wojownicy.
Mete tarde, Gwynblade. Powodzenia.
To jest mój miecz. Aha. Ej, tam jest jeszcze jedna sakwa. Solidny kordelas, to pewnie mój. Muszę biec do Oreny i wyśmienity, wyważony miecz. Najpierw, zanim polecę dalej, broni. To jest ten solidny kordelas, a to jest ten solidny długi miecz. Obrażeń, krwawienie, trucizna, redukcja obrażeń podczas bloku. 15, 22. Lepszy jest ten mój. Aha, świetnie, naostrzyła mnie ten miecz, co trzeba było, tak? Geniusz ze mnie, że po prostu niewiarygodne to jest. No dobra, lecimy do Flotsam. Nie ma na co czekać. Ciekawie to się rozwinęło. Nie pamiętam, żeby w samym Wiedźminie dwójce była taka akcja, jak grałam. Nie kojarzę tego naprawdę, żebyśmy walczyli tutaj z Leto. Gadaliśmy wcześniej z Leto. W sensie spotykaliśmy się kilka razy z nim i żeśmy z nim rozmawiali, ale nigdy nie walczyliśmy przeciw niemu. Powiem wam, że całkiem ciekawa i fajna zmiana.
Okej, tu są endriagi. Tu trzeba iść w lewo. Pójdziemy skrótem. Mhm. Znowu mi się noga zaplątała w kabel od myszki.
Wreszcie pokażemy temu nieludzkiemu motłochowi, gdzie jego miejsce.
A, sępy się zlatują.
Za dobre dla was byliśmy, nie ludzie! Tuczyliście się na naszej krwawicy!
Ona jest chyba na górze. Tak mi się wydaje. Tutaj. Nie, nie tutaj. To jest Zamtus. Drzwi są zamknięte, tak? To jest ta czarodziejka.
Mordujecie niewinnych!
Niewinnych?
Geralt! A? To jak będzie, karczmarzu?
Syna mi zabili, syna! Elfy przeklęte! Chcę ich krwi!
Twój syn walczył ze Scoia'tael i zginął.
Jeden pies! Wszystkie elfy są takie same!
Uspokój się, to może kiedyś spłodzisz następnego. To jak będzie?
Kiedyś trafisz na lepszego od siebie, odmieńcze!
Macie szczęście, elfie ścierwa, ale jeszcze was kiedyś dorwiem. Chodźcie, ludziska.
Dzięki ci, Gwynblade. Gdyby nie ty, bylibyśmy już martwi.
Uchodźmy stąd jak najprędzej.
Uważajcie na siebie. Kto rozpętał tę jatkę?
Dowodów nie mam, ale stawiam na Loredo. Rządzący zawsze będą szukać usprawiedliwienia dla swoich błędów i porażek. A lud zawsze pragnie igrzysk. Krwawych czy radosnych, obojętne. To miasto już nigdy nie będzie takie samo. Nastał tu czas pogardy.
Jak doszło do pogromu?
Mówią, że to zemsta za śmierć żołdaków, którzy poszli z Roche'em. Ale to były zwykłe zbóje opłacane przez Loredo. Nikt po nich nie płacze. I tak wybuchły spontaniczne zamieszki. Loredo niby stoi z boku i umywa ręce, a jego zbiry podjudzają. Widziałem kilku żołdaków w cywilu na czele tłumu. Nic mu nie udowodnisz.
Nawet nie zamierzam. Dlaczego strażnicy nie reagują?
Bo wiewiórki wytłukły ich druhów, a Loredo nie wydał żadnych rozkazów.
Musimy odnaleźć Triss. Wiesz, gdzie jest?
Miała iść do Sheali, a ta wynajęła w gospodzie izbę. Mówiłem jej o megaskopie, nad którym pracował Zoltan.
Chodźmy.
Szczęśliwie zdobyłem klucz do gniazdka Sheali. Nie pytaj jak. Tajemnica zawodowa.
Nie mam zamiaru.
Chodźmy.
No wyłaź przez te drzwi.
Ratunku!
Pogrom.
Gdzie ona przypadła?
Śmierć nie...
Co to za dziwadło?
To ten czarownik!
Zostawcie ich. Nic złego wam nie zrobili.
W rzeczy samej. Przecie to nasze sąsiady. Chyba trzeba się rozejść.
Dzięki ci, panie. Czułem już chłód ostrza między żebrami.
Spoko. Wiecie, Triss nigdzie nie ucieknie. A jemu trzeba pomóc było. Moglibyśmy się równie dobrze po mieście przejść, ale tak bardzo...
Krew. Mam złe przeczucia.
Aż tak bardzo mi się tego nie chce robić.
Nie wygląda to dobrze.
Sprawdźmy ślady. Może się czegoś dowiemy. To przyboczny Sheali. Ma skręcony kark. To nie jego krew.
Triss weszła, skręciła kark strażnikowi, potem się zraniła. Nie no, bez sensu.
Niezły burdel. Nie patyczkowali się.
Nie rozumiem. Ktoś tu jeszcze był.
Jaskier, patrz.
Co to?
To świetlik. Ktoś mógł podglądać.
Po drugiej stronie jest Zamtus. Może Burdelmama widziała, co się tu stało.
Chodźmy.
Chcę jeszcze zbadać to miejsce na środku.
Za dużo tej krwi.
Mhm. Przeczytajmy tę notkę zapisaną drobnym maczkiem. Przyjdę Tankerwin na temat Keirana. Bez wątpienia jest to Keiran, to samo stworzenie, o którym mówią doniesienia sprzed lat. Oferta miejscowego księgarza była zaskakująco bogata. Dokonałam też wizji lokalnej. Potwór większy niż sądziłam. Prawdopodobnie nie dam mu rady w pojedynkę, chyba że pogłębię studia, a na to nie mam czasu. Wiedźmin? Aha. Czyli oczekiwała nas i miała nadzieję, że jej pomożemy. A dobra. W tym miejscu to będzie na tyle. Polecimy sobie dalej w następnych odcinkach. A na razie dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie!